Szanowni Państwo, za chwilę mecz Polska-Holandia. Proszę się przedstawić, jaki będzie wynik?
Grzegorz Patrz z Tomaszowa Lubelskiego. No, czuję, że Lewandowski trzy bramki strzeli.
Czyli hat-trick dzisiaj i co?
Tak.
I Polska wygrywa.
Oczywiście.
A nie będzie to niebezpieczne przed mundialem?
Nie będzie, nie będzie.
Czyli nie zaszumi nam sodówka w głowie po wygranej, tak?
Nie, nic, w ogóle.
Nie brakuje dzisiaj też fanek reprezentacji Polski. Proszę się przedstawić i opowiedzieć, jaki będzie wynik.
Nazywam się Wiktoria, przyjechałam prosto z Częstochowy i oczywiście wygramy ten mecz. Będzie 2-1 dla Polski.
Kto strzeli dla Polski bramki? Proszę tylko nie mówić, że obie strzeli Lewandowski, bo tak wszyscy odpowiadają, czy ma pani może jakiegoś innego faworyta do strzelania.
Oj, tutaj myślę, że Lewandowski tutaj jest gwiazdą wieczoru nie tylko w Barcelonie, ale dzisiaj w Polsce też będzie, więc myślę, że dwie w Lewandowski mimo wszystko.
Powiedz, jaki będzie wynik w meczu Polska-Holandia.
Jestem Wojtek i obstawiam, że będzie 3-1 dla Polski.
Kto strzeli dla nas bramki?
Lewandowski na pewno 3.
A Milikowi nie zostawiamy nic w zanadrzu, który prawdopodobnie dzisiaj wejdzie jako as z rękawa trenera Michniewicza.
Nie no, może Milik też jedną strzeli.
Jesteśmy przekonani, że wygra kto? Polska!
A jak to, panie Arturze, czy Lewandowski poradzi sobie z Van Dijkiem, bo to będzie takie starcie dwóch gigantów.
Myślę, że tak. I strzeli bramkę.
A ty jak uważasz?
Uważam, że na pewno sobie poradzi.
A jaki będzie wynik?
Myślę, że na spokojnie ze 3-0 dla Polski, żeby...
<laughs>
Optymistycznie bardzo.
Tak.
Trzeba optymistycznie.
Ale to nie za mocno tak przed mundialem, nie uderzy nam woda sodowa do głowy, jak tak wygramy z Holandią, która jedzie na mundial po Mistrzostwo Świata, a my po wyjście z grupy.
No trzeba zaczynać od wysokiego wyniku, a później można trochę spasować.
<laughs> To życzymy dobrych wrażeń, no i Polska!
Góra!
<laughs> Co pan sądzi odnośnie wyniku tego meczu?
2-1 dla Polski.
O, skąd taki optymizm? Mamy dużo kłopotów.
No jak zawsze optymizm musi być.